Będą emocje, bo Barcelona będzie na pewno traciła powoli tą pewność siebie, tą cierpliwość być może będzie musiała grać szybciej. No a być może i też Sporting Gijon pokusi się o jakąś kontrakcję. No aby tych emocji było jak najwięcej. Zobaczmy, Villa, pole karne, Villa! No i mamy to, co chcieliśmy, a więc ruszyła Barcelona i w 49 minucie obejmuje prowadzenie.
No nie trzeba było tak dużo tego wysiłku, żeby Sportingowi strzelić gola. Wystarczyły 4 minuty i już ta obrona pękła. Na pewno uspokojona udaną pierwszą połową. Nie było spalonego. Chyba Sastre został tutaj. Tak, to on jest winowajcą całej tej sytuacji. No, z takiej pozycji Dawid Villa, mając tyle czasu, już po prostu nie mógł spudłować.
Asysta Daniego Alvesa i to naprawdę asysta pierwsza klasa. Inteligentne, delikatne, ale mające swoje tempo zagranie do Dawida Villi. No i wreszcie, tak mówią członkowie sztabu szkoleniowego, Guardiola też.